Każde wasze działanie niech będzie rzetelnym świadectwem ofiarnej Bożej postawy miłości, a nie tylko pozorem przywdziewanym na pokaz. Zawsze brzydźcie się złem, niezależnie od tego, w jakiej postaci się ono pojawia. Ze wszystkich sił przylgnijcie do dobra. Bądźcie uczynni w trosce o braci i siostry, wzajemnie wyprzedzając się w okazywaniu szacunku. W swej gorliwości nie bądźcie nachalni czy dokuczliwi. Swój duchowy zapał skupcie raczej na osobistym wzrastaniu w posłuszeństwie wobec Pana. Radujcie się nadzieją, którą w Nim pokładacie. Wyróżniajcie się cierpliwością, szczególnie wówczas, gdy spotykają was różnego typu trudności i prześladowania. W modlitwie bądźcie niestrudzeni. Okazujcie gościnność braciom i siostrom, którzy są w potrzebie. O tych zaś, którzy was prześladują, dobrze się wypowiadajcie. To ważne, abyście nigdy im nie złorzeczyli, lecz zawsze dobrze się o nich wyrażali. Radujcie się z tymi, którzy się radują, i płaczcie z tymi, którzy płaczą. Traktujcie się wzajemnie z wyrozumiałością, zachowując pokorę w myśleniu i dostosowując się do innych. Nie uważajcie się za lepszych lub mądrzejszych od innych.
Dziś skupimy się na słowach z listu do Rzymian. Będzie to fragment, który zachęca nas do praktykowania prawdziwej miłości i budowania wspólnoty opartej na wzajemnym szacunku i życzliwości. Apostoł Paweł napomina nas, byśmy autentycznie kochali, odrzucali zło i trzymali się dobra. Mówi: miłość niech będzie bez obłudy, miejcie wstręt do złego, trzymajcie się dobrego. Te słowa są ponadczasowym przesłaniem dla ludzkości, niezależnie od epoki czy okoliczności. Dziś chciałbym się skupić na kilku kluczowych aspektach tego fragmentu, które mogą nas prowadzić ku głębszemu zrozumieniu i praktykowaniu chrześcijańskiej miłości we współczesnym świecie. Paweł zaczyna od wezwania do miłości autentycznej, szczerej, bez udawania. W dzisiejszych czasach, w świecie pełnym fałszywych uśmiechów i płytkich relacji, autentyczna miłość jest na wagę złota. Być może warto zadać sobie pytanie, jak często nasze gesty dobroci są naprawdę szczere, a nie motywowane chęcią uzyskania czegoś w zamian.
Jezus nauczał, aby miłować bliźniego jak siebie samego. To jest taka miłość, która nie zna granic i jest bezwarunkowa. Nasza moralność często jest wystawiana na próbę. Świat oferuje wiele pokus, które mogą odciągnąć nas od tego, co dobre i prawdziwe. Paweł przypomina, że musimy stanowczo opowiadać się przeciwko złu. Nie chodzi tu tylko o unikanie złych uczynków, ale o aktywne poszukiwanie dobra. To wezwanie do bycia latarnią, która rozświetla mrok, jak mówi autor Psalmu sto dziewiętnastego. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. W dobie podziałów, konfliktów i niezgody, wezwanie do miłości braterskiej i wzajemnego szacunku jest niezwykle aktualne. Paweł nawołuje do wyścigu w okazywaniu szacunku. To znaczy, że powinniśmy starać się być pierwsi w dawaniu wsparcia i zrozumienia. Nie powinniśmy czekać, aż ktoś inny zrobi to dla nas i za nas. Apostoł Paweł wzywa do płomiennej gorliwości. Nasza wiara nie może być letnia, powinna być gorąca jak płomień. W dwunastym rozdziale Ewangelii Łukasza Jezus mówi: Przyszedłem rzucić na ziemię ogień i bardzo bym pragnął, aby już zapłonął. To zaproszenie do pełnego oddania się Bogu, do służby z pasją i entuzjazmem. Służenie Panu to nie tylko wykonywanie religijnych obowiązków, ale życie pełne miłości nawet wtedy, gdy inni dookoła nas będą drwić albo nawet będą chcieli z nami walczyć. Życie chrześcijanina nie jest pozbawione trudności i cierpienia. Paweł wzywa nas do cierpliwości w ucisku i wytrwałości w modlitwie. To przypomnienie, że nasze problemy nie są końcem, ale częścią naszej drogi. Modlitwa i wiara są siłą i źródłem nadziei. Jak mówią słowa jedenastego rozdziału listu do Hebrajczyków, wiara jest podstawą spełnienia się tego wszystkiego, co jest treścią nadziei, przekonaniem o prawdziwości tego, co niewidzialne. Gościnność i troska o innych są fundamentalnymi aspektami życia chrześcijańskiego. W dwudziestym piątym rozdziale Ewangelii Mateusz cytuje słowa Jezusa: Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie.
W świecie, w którym ludzie często są skoncentrowani przede wszystkim na zaspokajaniu własnych potrzeb, przypomnienie o gościnności jest niezwykle ważne. Nasze domy i serca powinny być otwarte na tych, którzy potrzebują pomocy i opieki. Być może najtrudniejsze jest wezwanie do błogosławienia tych, którzy nas prześladują. To wymaga ogromnej duchowej dojrzałości i odwagi. Jak czytamy w dwudziestym trzecim rozdziale Ewangelii według Łukasza, Jezus na krzyżu modlił się za swoich oprawców słowami: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. My również jesteśmy wezwani do przebaczania i błogosławienia, co jest prawdziwym świadectwem chrześcijańskiej miłości. Na koniec Paweł nawołuje do jednomyślności i współpracy w pokorze. Jedność w różnorodności to jedno z największych wyzwań dla chrześcijańskich wspólnot. Pokora natomiast to fundament wszystkich cnót. Jak mówi drugi rozdział listu do Filipian, myślcie nie o tym, jak się wybić kosztem innych lub zaspokoić własną próżność, ale raczej w pokorze uważajcie jedni drugich za ważniejszych od siebie. Niech każdy dba nie tylko o to, co jego, lecz i o to, co cudze. Wzajemna troska i szacunek to droga do budowania prawdziwej wspólnoty, tak w naszej rodzinie, jak i w Kościele. Dzisiejsze przesłanie z listu do Rzymian jest wezwaniem do szczerego życia w miłości i wzajemnym szacunku. W świecie pełnym niepokoju, podziałów i egoizmu jesteśmy wezwani do bycia światłem, które przynosi nadzieję i miłość. Niech te słowa apostoła Pawła będą dla nas inspiracją do codziennego świadectwa. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.